Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Jana. Onego czasu wyszedł Jezus z uczniami swymi za potok Cedron, gdzie był ogród, do którego wszedł on i jego uczniowie. Także Judasz, który go wydał, znał to miejsce, bo Jezus chodził tam często ze swoimi uczniami. Judasz, otrzymawszy kohortę oraz strażników od arcykapłanów i faryzeuszów, przyszedł tam z latarniami, pochodniami i bronią. A Jezus, wiedząc o wszystkim, co miało przyjść na Niego, wystąpił naprzód i zapytał ich.
Kogo szukacie?
Odpowiedzieli mu.
Jezusa Nazareńskiego.
Rzecze im Jezus.
Ja jestem.
Stał też z nimi Judasz, który go wydał. Skoro więc im rzekł, ja jestem, cofnęli się wstecz i padli na ziemię. Powtórnie ich zapytał.
Kogo szukacie?
A oni odpowiedzieli.
Jezusa Nazareńskiego.
Jezus odpowiedział.
Powiedziałem wam, że to je, że ja jestem. Jeżeli więc mnie szukacie, pozwólcie im odejść.
A to, aby się wypełniło słowo, które wypowiedział, nie utraciłem żadnego z tych, których mi dałeś. Wówczas Szymon Piotr, mając miecz, dobył go i uderzył sługę najwyższego kapłana, odcinając mu prawe ucho. A słudze było na imię Malchos. Rzekł wtedy Jezus Piotrowi.
Schowaj miecz swój na miejsce. Czyż mam nie pić kielicha, który mi podał Ojciec?
Kohorta wtedy i trybun razem ze strażnikami żydowskimi pojmali Jezusa. Związali go i zaprowadzili najpierw do Annasza. Był on bowiem teściem Kajfasza, który w owym roku pełnił urząd arcykapłański. Kajfasz właśnie poradził Żydom, że lepiej, aby jeden człowiek umarł za naród. A szedł za Jezusem Szymon Piotr razem z innym uczniem. Ten uczeń znany był najwyższemu kapłanowi i dlatego wszedł za Jezusem na dziedziniec arcykapłański, zaś Piotr zatrzymał się na zewnątrz przed bramą. Wszedł więc ów drugi uczeń, który był znany arcykapłanowi, pomówił z odźwierną i wprowadził Piotra do środka. A służąca odźwierna rzekła do Piotra.
Czy i ty jesteś jednym spośród uczniów tego człowieka?
On odpowiedział.
Nie jestem.
A ponieważ było zimno, strażnicy i słudzy, rozpaliwszy ognisko, stali przy nim i grzali się. Wśród nich stał także Piotr i grzał się. Arcykapłan więc zapytał Jezusa i o uczniów, i o jego naukę. Jezus mu odpowiedział.
Ja jawnie przemawiałem przed światem. Uczyłem zawsze w synagodze i w świątyni, gdzie się gromadzą wszyscy Żydzi, i nic nie mówiłem potajemnie. Dlaczego mnie pytasz? Zapytaj tych, którzy słyszeli, co im mówiłem. Oto oni wiedzą, co powiedziałem.
A gdy to powiedział, jeden ze służby tam stojącej wymierzył policzek Jezusowi, mówiąc:
Tak odpowiadasz arcykapłanowi?
Odrzekł mu Jezus:
Jeżeli źle powiedziałem, co było złego udowodnij. A jeśli dobrze, dlaczego mnie bijesz?
Następnie Annasz wysłał go związanego do arcykapłana Kajfasza, a Szymon Piotr stał i grzał się. Powiedzieli wówczas do niego.
Czy i ty jesteś z liczby jego uczniów?
A on zaprzeczył, mówiąc:
Nie jestem.
Rzekł mu jeden ze sług arcykapłana, krewny tego, któremu Piotr odciął ucho.
Czyż ja nie ciebie widziałem z nim w ogrodzie?
Lecz Piotr znowu zaprzeczył i natychmiast kogut zapiał. Zaprowadzili Jezusa od Kajfasza do pretorium, a było to wczesnym rankiem. Oni sami jednak nie weszli do pretorium, aby się nie skalać, lecz aby móc spożywać Paschę. Dlatego Piłat wyszedł na zewnątrz i rzekł do nich.
Co za oskarżenie wznosicie przeciwko temu człowiekowi?
W odpowiedzi rzekli do niego.
Gdyby on nie był złoczyńcą, nie wydalibyśmy go tobie.
Rzekł im wtedy Piłat.
Weźcie go wy i osądźcie według swojego prawa.
Odpowiedzieli mu Żydzi.
Nam nie wolno nikogo zabijać.
Tak miało się spełnić słowo Jezusa, w którym zapowiedział, jaką śmiercią miał umrzeć. Wszedł wtedy Piłat znowu do pretorium, a wezwawszy Jezusa, rzekł do niego.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Jezus odpowiedział.
Czy sam od siebie to mówisz, czy też inni o mnie ci powiedzieli?
Odparł Piłat.
Czyż ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Cóżeś uczynił?
Jezus odpowiedział.
Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby z tego świata było królestwo moje, słudzy moi biliby się, żebym nie był wydany Żydom. Lecz teraz nie stąd pochodzi moje królestwo.
Rzekł mu wtedy Piłat.
A więc jesteś królem.
Jezus powiedział.
Ja jestem królem. Jam się na to narodził i na to na świat przyszedłem, aby prawdzie dać świadectwo. Każdy, kto jest z prawdy, słucha głosu mojego.
Rzekł do niego Piłat.
Cóż to jest prawda?
A to powiedziawszy, wyszedł znowu do Żydów i rzekł im.
Ja żadnej winy w nim nie znajduję. Jest wszakże u was zwyczaj, że na Paschę uwalniam wam jednego więźnia. Czy zatem chcecie, abym wam uwolnił króla żydowskiego?
Oni zaś powtórnie zawołali.
Nie tego, lecz Barabasza.
A Barabasz był złoczyńcą. Wówczas Piłat wziął Jezusa i kazał go ubiczować. A żołnierze, uplótłszy koronę z cierni, włożyli na jego głowę i szatą szkarłatną przyodziali go. Podchodzili do niego, mówiąc:
Witaj, królu żydowski.
i bili go po twarzy.
A Piłat wyszedł znowu na zewnątrz i mówił do nich.
Oto wyprowadzam go do was, abyście się przekonali, że nie znajduję w nim żadnej winy.
Wyszedł więc Jezus w koronie cierniowej i szkarłatnej szacie. Piłat rzekł do nich.
Oto człowiek.
Gdy go wtedy ujrzeli arcykapłani i słudzy, zawołali.
Ukrzyżuj go, ukrzyżuj.
Rzekł do nich Piłat.
Weźcie go i sami ukrzyżujcie, bo ja w nim nie znajduję winy.
Odpowiedzieli mu Żydzi.
My mamy prawo i według prawa powinien on umrzeć, bo się podawał za Syna Bożego.
Gdy Piłat usłyszał te słowa, jeszcze bardziej się uląkł. I wszedł znowu do pretorium i zapytał Jezusa.
Skąd ty jesteś?
Lecz Jezus mu nie odpowiedział, rzekł więc Piłat do niego.
Nie chcesz mówić ze mną? Czy nie wiesz, że mam władzę ciebie, ciebie uwolnić i mam władzę cię ukrzyżować?
Jezus odpowiedział.
Nie miałbyś żadnej władzy nade mną, gdyby ci jej nie dano z wysoka. Dlatego ten, który mnie wydał tobie, większego dopuścił się grzechu.
Odtąd Piłat starał się go uwolnić, ale Żydzi zawołali.
Jeśli go wypuścisz, nie jesteś przyjacielem Cezara. Każdy, kto się ogłasza królem, sprzeciwia się Cezarowi.
Usłyszawszy te słowa, Piłat wyprowadził Jezusa na zewnątrz i zasiadł na trybunale na miejscu zwanym Litostrotos, a po hebrajsku Gabbata.
Był to dzień przygotowania Paschy, około godziny szóstej. I rzekł do Żydów:
Oto król wasz.
A oni krzyczeli.
Precz, precz, ukrzyżuj go.
Rzecze im Piłat.
Czyż króla waszego mam ukrzyżować?
Odpowiedzieli arcykapłani.
Poza Cezarem nie mamy króla.
Wtedy więc go, wy, go im wydał, aby go ukrzyżowano. Zabrali zatem Jezusa, a on sam, dźwigając krzyż, szedł na miejsce zwane miejscem czaszki, które po hebrajsku nazywa się Golgota. Tam go ukrzyżowano, a z nim innych z jednej i z drugiej strony, pośrodku zaś Jezusa. Wypisał też Piłat tytuł winy, kazał go umieścić na krzyżu. A było napisane: Jezus Nazarejczyk, król żydowski. Ten napis czytało wielu Żydów, bo miejsce, gdzie go ukrzyżowano, było blisko miasta. A było napisane po hebrajsku, grecku i po łacinie. Mówili do Piłata arcykapłani żydowscy.
Nie pisz król żydowski, ale że on sam powiedział, jestem królem żydowskim.
Odpowiedział Piłat.
Com napisał, napisałem.
Żołnierze zaś, gdy ukrzyżowali Jezusa, wzięli jego szaty i podzielili na cztery części dla każdego po jednej. Wzięli także tunikę. Tunika zaś nie była szyta, ale cała tkana od góry do dołu. Mówili więc między sobą.
Nie rozdzierajmy jej, lecz rzućmy o nią losy, czyją będzie.
Tak miały wypełnić się słowa Pisma. Podzielili między siebie moje szaty, a losy rzucili o moją suknię. To właśnie uczynili żołnierze. A obok krzyża Jezusowego stały matka Jego i siostra matki Jego, Maria żona Kleofasa i Maria Magdalena.
Gdy więc Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego przy niej, rzekł do matki swojej.
Niewiasto, oto syn twój.
Potem rzekł do ucznia.
Oto matka twoja.
I od tej godziny wziął ją uczeń do siebie. Potem Jezus, świadom, że wszystko się już wykonało, aby się wypełniło pismo, powiedział.
Pragnę.
A było tam postawione naczynie napełnione octem. Nałożono więc na trzcinę gąbkę pełną octu i do ust mu podano. Jezus zaś, gdy skosztował octu, powiedział.
Wykonało się.
I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Żydzi tedy, ponieważ był to dzień przygotowania, aby przez szabat ciała nie zostały na krzyżu, albowiem dzień szabatu był wielkim świętem, prosili Piłata, aby ukrzyżowanym połamano golenie i usunięto ich ciała. Przyszli więc żołnierze i połamali golenie pierwszemu i drugiemu, którzy z nim byli ukrzyżowani.
A skoro podeszli do Jezusa i zobaczyli, że już umarł, nie łamali mu goleni, tylko jeden z żołnierzy włócznią przebił bok jego i natychmiast wypłynęły krew i woda. Zaświadczył to ten, który widział, a świadectwo jego jest prawdziwe. On wie, że mówi prawdę, abyście i wy uwierzyli. Stało się to bowiem, aby się wypełniło pismo, kości jego nie będą łamane. A na innym miejscu mówi pismo, zobaczą, kogo przebodli. A potem Józef z Arymatei, który był uczniem Jezusa, lecz ukrytym z obawy przed Żydami, poprosił Piłata, aby mógł zabrać ciało Jezusa. A gdy Piłat pozwolił, poszedł więc i zabrał ciało Jezusa. A przybył też i Nikodem, ten, który po raz pierwszy przyszedł w nocy do Jezusa i przyniósł około stu funtów przyprawy mirry i aloesu. Zabrali więc ciało Jezusa i obwiązali je w płótna razem z wonnościami, stosownie do żydowskiego sposobu grzebania. A w miejscu, gdzie go ukrzyżowano, był ogród, w ogrodzie zaś nowy grób, w którym nikt jeszcze nie był złożony. Tamto więc z powodu żydowskiego dnia przygotowania, bo grób znajdował się w pobliżu, złożono Jezusa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.